Dzień dobry, w 56. dniu na szlaku Łuku Karpat. Dzisiaj Ustrzyki Dolne, z których wychodzę. Spałem dzisiaj w Ustrzykach Dolnych, zobaczcie sobie. To, co tutaj widzicie, możesz nocować pod namiotem za darmo w Ustrzykach Dolnych. No i tutaj spałem. Trzeba niby kogoś poinformować pod tym numerem telefonu. Ja nikogo nie informowałem, nic się takiego złego nie działo wcale. No i tam sobie gdzieś w parku możecie rozbić namiot. Jest potoczek, przy którym możecie sobie spać. On tutaj sobie z boku płynie. No i się wyspałem. Są też tam toalety. Wiem, że tam jest gdzieś bieżąca woda przy tym skateparku, coś takiego. I fajnie, i spoko, i się wyspałem. Jest po 10, więc muszę ruszać, bo dzisiaj chciałbym zrobić 33 km, bo do granicy mi zostało 66, więc jakbym dzisiaj zrobił 33, jutro bym zrobił 33, to akurat bym był na granicy. Może w sumie jutro bym mógł zrobić tylko 30, bo przed granicą chciałbym się rozłożyć i to by było dosyć spoko. A już na Słowacji będę szukał jakiegoś noclegu. Tak za 2 dni myślę, bo powerbanki mi się pewnie rozładują. Patrzcie, jak można tutaj pochodzić, ile jest szlaków, co? Fajnie to wygląda. <laughs> Aż się chce wyjść. Patrzcie, co tu się stało. <laughs> Jeszcze patrzę, czy to prawdziwe. Szedłem tak chodnikiem. No i pieniądze! Ile? 70 zł, w sumie spoko. <laughs> No znalazłem 70 zł właśnie. W sumie spoko znaleźć. Całkiem w porządku się idzie. 70 zł znalazłem. Gdzie je mam? Czy ja ich czasem nie zgubiłem? Słuchajcie, nie zgubiłem? Czy zgubiłem? Mam 70 zł. Dobrze, zawsze to jakiś obiad, jedzenie będzie, czy coś takiego. Może nawet jakiś część noclegu. Fajnie, fajnie. Zawsze to na plus. Tak, całą drogę. Teraz jest tak, że dosyć wolno idę, dosyć często się zatrzymuję, ale to ze względu na moje stopy, które są w już lepszym stanie niż wcześniej. Wcześniej były w opłakanym stanie, a teraz są już w miarę dobrym stanie. I nie chcę ich znowu zajechać, no to robię dosyć częste przerwy. Jakby efektem ubocznym tego jest to, że mało kilometrów robię, albo no mało kilometrów na godzinę robię, bo będę dzisiaj szedł też po zmroku, żeby to dzisiaj nadrobić. Niestety moja droga po zmroku to jest 7 kilometrów przez las. Znaczy drogą na szczęście, ale przez las, którą muszę się tą drogą dostać, żeby iść na południe później, na Słowację. Cholerne na stopy, no.
Wiecie co, w tym wszystkim jest to najgorsze, że nie poddaję się. Chociaż już dawno pewnie powinienem się poddać ze względu na różne rzeczy, które się działy, ale się nie poddaję. Nie chcę się poddać. Chcę to zrobić. Łuk Karpat przejść. Jeszcze mi zostało, słuchajcie, no z 20 dni, tak? Gdzieś tak. Jakby strzelam, nie więcej. No to nie jest już 55, które zrobiłem. To jest dużo mniej. Już tak naprawdę wracam do Bratysławy. Pogoda dzisiaj jest ładna. Ładnie się zrobiło, no. Trzeba przyznać, świeci słoneczko, jest trochę chmur. Nie jest za gorąco przede wszystkim w tym słońcu i to jest bardzo dobre, bo jakby było za gorąco, to by się nie fajnie szło. Znalazłem 70 zł, ale dostałem mandat <laughs> za 50 zł. Za chodzenie po nie tej stronie ulicy. Nie chciała policja mi dać upomnienia, stwierdzili, że dostanę mandat, bo mają dzisiaj takie coś, w sensie, że <laughs> mają dzisiaj taki dzień. Taki dzień łapania ludzi, <laughs> którzy chodzą po złej stronie ulicy. Dobra, przyjąłem mandat. Jakby spoko w sumie. Znalazłem 70 zł, 20 zł będę miał na jedzenie. Już zapłaciłem ten mandat, żeby później nie było. Szczęście w nieszczęściu, słuchajcie. Proszę bardzo. <laughs> Jakbym nie znalazł tych 70 zł, no to wiadomo, te 50 zł musiałbym zapłacić. I pewnie bym to czuł, że jednak, wiecie, że jednak dostałem mandat. A teraz to tak tego nie czuję. W sensie mógłbym mieć 70 zł, a mógłbym też mieć no, minus 50 zł. Tak mam plus 20. <laughs> No i zmierzam dalej, już po dobrej stronie ulicy. Wiecie, ja szedłem cały czas wcześniej po dobrej stronie ulicy, ale że z tamtej strony było lepsze pobocze, no to stwierdziłem, że idę po prawej stronie ulicy, no bo więcej domów było po prawej. No ale dostałem mandat, no. <laughs> A co ciekawe, po tej stronie prawidłowej, po której powinienem iść, no było pobocze 10 centymetrów i barierka, więc no bywa. <laughs> Bywa, co ja zrobię? Nic nie zrobię. Nie będę przecież płakał. Już dostałem mandat. Znalazłem 70 zł, straciłem 50. Szczęście w nieszczęściu. A tu mnie obserwuje taki oto piękny piesek. Prawda, piesek? Tak? Tak, pies? Będziesz czekał? Nie, marda ogonkiem. Fajny pies. Czarny, czarny psina. Pamiętajcie, chodzi się po lewej stronie. Tak, żeby widzieć auto, które w was wjeżdża. Żeby móc się jeszcze uśmiechnąć do niego. Fajne miejsce. Widzicie co pomarańczowe? To są drezyny rowerowe. Normalnie pedałujecie i jedziecie po torach. Niestety, tym też nie mogę jechać. <laughs> Muszę iść na pieszo. Niestety. W sensie ciekawe, ile bym kilometrów miał z głowy. Zagórz Łuków, Uherce. Nie wiem, pewnie sporo. Do przodu bym był.
Obstawiam, że to takie 5-kilometrowe jest, nie więcej raczej. A tutaj jeszcze domek odwrócony do góry nogami. Byłem w czymś takim kiedyś, no głowa jest zniszczona, jeżeli tam wejdziecie. Zrobiło się dosyć ciemno, wieczór się zrobił, a ja zarezerwowałem od 12 do 13 teraz pokój, żeby podładować powerbanki. W Polsce jeszcze, bo nie schodzę na sam dół, typowo już na Słowację za 2 dni. Odbijam jeszcze na lewo na Polskę, bo tam znalazłem w miarę tani nocleg za 111 zł. I z tamtej miejscowości Barwinek będę przecinał polsko-słowacką granicę. Później na dół, na lewo, na dół, na lewo, na dół, na lewo i tak będę szedł. I to jest chyba dla mnie najbardziej optymalne, tak mi się przynajmniej wydaje. Najlepsza opcja taka. Tak mi się wydaje, że to będzie dobra opcja, bo mam prawie całego powerbanka naładowanego i jeżeli jutro bym wieczorem robił nocleg, no to tak naprawdę jeden dzień bym miał w plecy z ładowania, a jeżeli zrobię za 2 dni, to akurat powinien się powerbank skończyć i tam sobie naładuję wszystko. Chodzi tutaj o to, żeby dotrzeć tam pod wieczór, żeby pójść tylko spać, naładować rzeczy i z rana wyjść. Do miejsca, do którego planowałem dzisiaj dojść, mam jeszcze nawet nie wiem ile, już sprawdzam. Do tego miejsca mam 13 km i chciałbym to dzisiaj zrobić, więc powoli idę, zaraz się jeszcze ubiorę, bo jest chłodno już, ale 13 km chciałbym dzisiaj zrobić. Jest godzina dosyć <laughs> późna, nawet nie wiem która. Którą to ja mam godzinę? Cały czas coś sprawdzam, coś patrzę, dlatego mi to dzisiaj tak wolno idzie. Jest 18. 13 km. No to może dzisiaj zdążę. No zrobię dzisiaj te 13 km. Przynajmniej postaram się, mam czołówkę, mam baterię, więc mogę iść. Po drodze może jeszcze wskoczę do sklepu po coś do jedzenia. Chociaż nie wiem, to się zobaczy wszystko przy okazji, ale 13 km chciałbym dzisiaj zrobić. Prawie dotarłem do miejsca noclegu dzisiejszego. Tu jest ponoć pole namiotowe, ale takie bez niczego, tylko po prostu pole. Gdzieś tam, w tej ciemni. Zaraz przy rzece. Dotarłem do pola namiotowego, gdzie ponoć nie ma nic innego niż pole. Żadnej wody, niczego, żadnych toalet. Tu no jakby to na tym mi nawet nie zależy. Ja chcę się tylko dzisiaj już rozłożyć, bo jestem mega zmęczony. I tylko tyle. Ale dobrze, coś takiego jest. Jest znak, oznaczenie, że miejsce na namiot, więc spoko. Powinno być takich miejsc więcej, przy każdym miasteczku, chociaż kawałek. I to miejsce jest przy rzece. Hehe.
Nie wiem, dzisiaj bardzo mało przeszedłem, ale nie śpieszyłem się z tego względu, że następne 2 dni muszę zrobić 60 km i pod koniec tego drugiego dnia mam nocleg już. Kupiony nocleg, spoko, więc fajnie. Podoba mi się. Za 2 dni nocleg, ładowanie powerbanków i wejście na Słowację. Rozłożony jestem w namiocie. Pora iść spać. 50. dzisiaj szósty dzień na szlaku Łuku Karpat. Kupiłem kiełbasy do jedzenia. Kiełbasy, białe kiełbasy. Takie białe kiełbasy. Na jutro oczywiście jogurt z chlebem, żeby z rana coś szybko zjeść i ruszyć. Chleb cały, mam jeszcze sos do tych kiełbas. 56. dzień dzisiaj. Jutro 30 km, pojutrze 30 km i będę na noclegu, gdzieś tam na noclegu, nie pamiętam miasta, ale jeszcze w Polsce, bo odbijam zaraz przed granicą ze Słowacją, odbijam na lewo i tam idę, bo tam tani nocleg był, <laughs> a później idę na dół, na Słowację. Centralnie już przebijam tam granicę. 56. dzień dobiegł końca. Do zobaczenia, do jutra. Cześć.